Dzisiaj jest ostatni dzień promocji na Palion Style oraz na bilety koncertowe. Ostatni dzień Black Weeku, czyli niedziela, już jutro nie będzie przecen. W tym momencie na Palion Style niesamowite ceny. Jest Black Week, a to oznacza, że są na Palion Style przeceny nawet do 70%. Również cała trasa koncertowa jest przeceniona. Wszystkie bilety były za 150 zł, teraz są za 130, a zaraz święta. Nic lepszy niż milion, są dwa. Dzisiaj mam więcej niż chciałem. Dzisiaj mam wszystko, aha. Zobacz, jak wszystko się udaje. Lepszy niż milion, są dwa. Ona patrzona to reakcja palionowa. Aura maksimum. Jak Sigma wchodzę na stół. Nie ma zakazu, co sprawi, że zejdę w dół. Zielone na full, jakbym nie miał sąsiadów. Aura maksimum, aura maksimum, aura maksimum. Ale moi drodzy, dzisiaj pan Bolowski przygotował w tych hangarach zdjęcia produktów od wszystkich. Będzie mój produkt, będzie od Mai, Dave'a, Lola, Olka, Leona, prześladowcy, Leonka. Pominąłem kogoś?
Czekaj.
Nie, chyba nie.
Co cię bawi, że piszesz XDDDDDDD?
Nie? Właśnie ty, Leonidasie!
Co? Bo mnie wszystko śmieszy.
No,
Panowie, panowie, dzisiaj ocenka, Bolo!
przygotowałem dla was produkty youtuberów dzisiaj.
Właśnie, tylko pytanie, Bolo, jak te produkty będą wyglądać i czy one będą prawdziwe?
A pan zobaczy, to są.
Tu jest też mój projekt?
Jest.
Produkt?
Projekt. To jest projekt, tak naprawdę projekt produktu.
To jest dobry projekt ogólnie.
Zobaczymy, widzowie, czy Bolowski spełni życzenia. W sensie chciałbym mieć na pewno jakiś produkt w sklepie. Widzowie,
No.
Mamy problem, Palion.
dajcie znaka, czy chcielibyście w komentarzu, napiszcie, czy chcielibyście, żebym miał jakiś produkt swój w sklepach. Co? Widzicie, co mam w ręce? 5 grudnia też będziecie to już mieć, bo jest premiera płyty. Do końca grudnia płyty będą podpisywane, ale od stycznia w sprzedaży oczywiście będą płyty, ale już bez podpisu mojego. Dostępne na Palion Style. O.
Nieważne nic.
Dobra, zobaczmy
Powiedz. Nie, masz powiedzieć.
Chciałem powiedzieć, że są dwie Maje, ale okazało się, że są dwa Paliony.
pierwszy produkt.
<laughs>
Dwie Maje i dwa Paliony?
No, i jakiś problem?
No, zobacz.
Ewidentnie to jest problem duży.
A czemu nie ma dwóch Leonów na przykład, Bolo?
No właśnie.
Bo Leonów mniej produktów pasuje.
<laughs>
No.
Burak.
A jaki ten? Leon to powinien mieć megafon jako swój produkt.
Nie powiem, musicie zgadnąć. Chodźcie. Dobra, pierwszy.
Co, od czego zaczynamy? Od Paliona od razu!
Od tego.
Ja bym Nie, zostawmy moje na koniec.
Od Lola, od Lola!
No dobra.
Zacznijmy od lolowskiego owieczki naszej.
O, dobra.
I co ma?
Produkt.
Co to jest?
Lolo Milk!
A to nie powinno być coś, jakieś dywany czy coś, wiecie, futra.
Lola Milk. Nie, mleko owcy. Jak są kozie mleko, to owce mleko.
Mleko owcze!
Nie ma
Koza nie daje
To jest mocne.
przecież mleka od owcy.
mleka, ty głupku. Owca nie daje mleka.
No ale może mogłaby.
No owca w sumie mogłaby.
Ale nie daje.
<laughs>
No nie, ale mogłaby pracować jako przy mleku, nie?
Ale właśnie, poczekaj! Jakie jest mleko?
No.
Kozie, krowie.
Owce.
I tyle, tak?
Kozy.
No.
Czyli Bolo wymyślił nowe mleko, którego jeszcze nie ma, a mianowicie to będzie najlepszy produkt.
No.
Tuk! Tu jest bestseller. Panie, pożycz mi pieniądze.
Chcesz to wyprodukować?
Ale skąd ty ogarniesz żółtą owcę?
Nie dawaj mu nic!
Widzowie, jeżeli chcecie mleko Lola, czyli mleko owcze, którego jeszcze nie ma. Pytanie, jak to zrobić, to będzie... No nie wiem, jak to zrobić.
Ja to ogarnę.
Dasz radę wydoić owce?
Na pewno.
Dobra, ja na to liczę, ja na to liczę.
No.
Dobra, wiecie co, bo ja będziemy zabierać sobie to i ten
A, i
Tak jest.
produkt musimy ocenić od
oceniamy.
Dycha.
1 do...
Dycha.
Na razie mało.
A, zmieniłeś zdanie nagle, tak? Zmieniłeś zdanie?
Ja cały czas mówiłem, że dycha. Najgorsze to jest.
Moim
Ale to nie,
Beznadziejne.
zdaniem 8 jest innowacja, ale jednak to mleko.
najgorszy to jeden.
Ja daję 6.
A, w sensie w takim. No to jeden.
Ja daję 6,
Aha, że dycha to...
Beznadzieja.
Co?
bo są lepsi.
Jeden.
No dobra, no jak już mi tak... Nie, ja zostawiam, ja nie zmieniam.
Pa, 8, Boże, weź człowieku.
<laughs> 8. <laughs>
Co?
Jajo.
Proszę cię, widzisz ten projekt, jak to wygląda w ogóle?
O, jest 10, 17 punktów ma, 17 punktów ma. To co, teraz co? Najlepsze, tak?
Bolu! Czy nie?
Bola teraz?
A, widzowie, teraz będzie najlepsze.
Teraz najlepsze będzie. Dobra, co myślicie, co to jest?
Zaraz Bolowski to będzie płyta Bola muzyczna.
Nie. Dalej,
Nie?
A 100 tysięcy subów śpiewasz?
dobra, dawaj.
Widzowie, ja mam płytę u siebie w ręku i taką możecie znaleźć na Palion Style, a dzisiaj jest ostatni dzień przecen na Palion Style.
No.
Ostatni dzień i przeceny na bilety koncertowe i przeceny na no rzeczy na Palion Style. Także zapraszam serdecznie, może jeszcze w poniedziałek jakieś przecenki będą. Dobra, Bolowski, sprawdzam.
Dawaj.
A czekajcie, może zgadujmy najpierw, co będzie tam.
Patrz, bolo.
<laughs>
Piękny, nie?
Bolomil?
No.
Ej, czekaj, jakby w McDonaldzie było właśnie taki Bolomil i maskotka mniejsza, miniaturowa
Genialne. Genialne.
Tuk.
maskotka w środku.
Genialne.
Tuk, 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 no genialne.
To by było dobre.
Ej, szczerze.
Bez sałaty, bez zeleniny, tylko burgery i maskotki.
Ale tu jest zielenina na tym.
No.
Ale mało, nie?
<laughs>
Bo czasami do Happy Mealów marchewki dawają.
Mało, nie. Ale Bolo, to będzie twój burger, czy to jest cheeseburger zwykły?
No. To, no ale z większego bym zrobił.
No, większego byś zrobił.
Taki drwale.
To jest do zmiany, to jest do zmiany, ale szczerze, w sensie opakowanie wygląda genialnie.
No i
No, to jest fajne.
No, Bolo na pewno więcej, no lepsze niż od Lola moim zdaniem.
przepiękne jest. No.
Chyba Lola,
Dycha, nie?
No, to lepsze.
muszę chyba zmniejszyć punkty Lolowskiemu, nie?
Tutaj daję 8.
Ja daję dychę.
Tak, ja tu dam 8, a tu dam 6.
Nie, dam jednak 7.
Serio tak
Bo nie wiem, jakie będą.
Czemu się debilku?
wysoko to oceniacie?
O, to jest co? Nie chciałbyś takiego?
Nie, Happy Meal akurat
No właśnie
Przecież to jest
fajny pomysł, uważam.
chciałbym.
genialne, no genialne, Olek, co ty gadasz?
No 9 dałem, co się pultasz?
No, ale on dał 7.
Tak, bo na pewno będą lepsze.
Bo to hejter.
Aha, czyli ty tak z zimną, z chłodną głową podchodzisz do tego wszystkiego.
Jest.
Jesteś specyficzny, chłopaku, jesteś
Może Dave, może Dave.
Puść mnie!
specyficzny! Ej, a znasz tego shota?
Jakiego? Ja znam wszystkie szoty.
No właśnie w tym miejscu, dosłownie w tym miejscu cię trzymałem i ty zrobiłeś tak.
Miau.
Puść mnie, puść mnie, puść mnie!
Puść mnie! Ej, dobra, zróbmy tak. Kto zrobi najlepszy edit do 13 grudnia, wygrywa moją maskotkę. Edit musi mieć jak najwięcej lajków do 13 grudnia, bo wtedy będę u Paliona i będę mógł wziąć tę maskotkę, którą wam wyślę.
<laughs>
<laughs>
Do 13 grudnia.
Dobra, gram w to.
Deal, macie deal z Leonem właśnie, widzowie.
Grasz w to?
Macie deal z Leonem.
Tak.
Tak jest.
Poczekaj, daj mi sekundkę.
Ej, bo Bolowskim też możecie robić i Olku i zobaczymy, który będzie...
A,
Dobra, patrz, robię
Co ty?
Bolos zasuwa i do
edyta.
Co ty robisz?
pieca.
Aha, ty chcesz na TikToka zrobić.
Czekaj. O, tego kupiłem.
Ale mam śmietnik w EQ.
I do piecy. I do piecy. I do piecy.
<laughs>
Proszę cię, to ty przejmujesz medal cringera ode mnie.
Nie. To musi, mi się wydaje, że rzeczy bardziej niezaplanowane siadają niż takie zaplanowane.
Git. A, no trudno.
Dokładnie.
Więc nie możesz, Bolo, nic planować.
No to trudno.
Leonek. Ej!
Co teraz?
Przecież jest baton Leon. O, jest taki baton, bardzo popularny baton Leon.
Wow.
Ale lajonek to coś innego.
Nie, już go nie ma chyba.
Mek im. Uuuu.
Ej, to są takie
Ej, co to jest?
Ej, wygląda jak
batoniki!
Ale to bardziej wygląda jak paczka od chipsów.
Leon. No tak, to prawda.
Ale są takie batony w paczkach.
Nie ma takich batonów, nie wiem.
Aha, chodzi o
Są!
Nie!
takie małe batony, dużo, że
Małe
Nie ma!
ich jest.
batoniki.
Małe batoniki w paczce, rozumiesz?
No, nie każdy je takie duże jak te batony.
Ale bez sensu jest takie opakowanie, bo one się tam pogniotą przecież.
Ty jesteś tak głupi, to się do zamrażarki wsadzę.
Hejter. Hejter, hejter, kogo my tu mamy?
Ty debil!
Hejter, hejter, kogo my tu mamy?
Niszczyciel dobrej zaprawy i uśmiechów dzieci na buzi.
Zabrawy.
<laughs> Co?
<laughs>
Zabrawy, zabrawy.
To za głupek.
No,
<laughs> Dobra, jak to oceniacie?
wysoką daj ocenę. Tutaj bym dał ósemkę.
5, 5, 5.
Ja bym dał najmniej chyba.
Nie ma takiego opakowania.
Chociaż szczerze, dobra, tu no Lola będę zniżał cały czas. No Lolo to jest mleko, nie no, to jest...
Nie ma, ale może
6 dałem.
No jest to lepsze od tego, daję piątala.
być.
Ja będę ustalał cenę, to muszę po prostu porównawczo wszystko robić. No Bolo, na razie fajne rzeczy, powiem ci bardzo fajne rzeczy.
No. Fajne, nie?
Kogo byście chcieli teraz?
Dave'o może, co, czy nie?
Daj go.
Dobra, chodźcie Dave'a teraz, zobaczymy, co Dave będzie miał w swoim ekwipunku. Uwaga!
No.
Uwaga!
Pyk!
No.
Uwaga!
Co to jest karma?
Zabij cukierki!
Żabie cukierki!
Tak jest.
Ej, ciekawe to.
Żabie cukierki!
No, fajne, nie?
Ciekawe jaki smak ma to.
Ja cię kręcę. Właśnie.
A wygląda jak paczka od płatków.
Fuj, to by było obrzydliwe. Nigdy bym nie zjadł żabych cukierków.
<laughs>
Cukierki z żaby, to jak we Francji.
Ty, tak?
<laughs>
A batony z jest.
Nie jem. Od smaku czego?
O smaku buraków.
Jakich buraków?
Buraków?
O smaku buraków, bo takim burakiem zostałeś.
Ej, dobra.
<laughs> On jest jakiś dzisiaj...
Shot na TikToka, dobra, shot.
On jest jakiś dziwny.
Bolo stara się zrobić shota na TikToka właśnie.
Tak, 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 tak.
No dobra, żabie cukierki, fajny pomysł. Widzowie, zadajcie znaka, czy byście jedli cukierki z żaby. Ale niżej niż Lionek to powinno być, czyli Lionka daje siódemkę, a tu daje szóstkę. Pyk.
No w sumie prędzej bym batoniki jadł.
Stop jedzenia żabą.
3?
No tak.
Ej, Leon to jest najmocniejszy krytyk.
Nie zjadłem żaby. Tak, bo ja... Nie, bo ja po prostu jestem uczciwy, a wy wszystko zawyżacie.
Ja też daję trójkę. Co tu robi auto?
Ja mam, mi się wydaje, że uczciwe noty. Na razie Happy Meal Bola mi się najbardziej podobał.
Nie. Happy Meal Bola był fajny.
Może Maja teraz któraś?
No można, bo jest ich... Dobra, zacznijmy od której?
To tu!
Ta, dobra.
Chyba to były lepsze produkty.
Pyk, pyk, pyk. Bolo.
Co to?
A to nie tu. Czekajcie.
Bolo.
Bolo.
O, to było to.
Bolo, co to było?
Nic.
Płatki mają.
Płatki Maja!
Ej, ekstra!
Płatki moi, no wiadomo, nie?
O, no i sztos.
Ale ładne, ładne, bardzo ładne.
No. No. Fajne, nie?
Dziewczyny, dajcie znaka w komentarzach, czy zjedlibyście takie płatki od Mai. Tutaj takie fajne, kolorowe.
Pow kapos.
Ej, nie ma kolorowych płatków w Polsce.
Nie.
Są.
Tylko w Stanach są, tylko w Stanach.
Chyba są.
Ale w Polsce, ale sprzedają w Polsce.
No tak, ale wiesz, nie wszędzie, nie wszędzie.
Tam.
To jest sama chemia.
Ej, są! Przecież było pełno płatek youtuberów. Co kłamiesz? Kłamca!
No
Ale
Ale nie były
właśnie, były
nie,
kolorowe.
jakieś
chodzi o to, że każdy kolor jakby, o to chodzi. Ej, czekaj!
No to były youtuberów.
Ej, to Bolo powinien mieć takie płatki.
Ej! Ja powinienem mieć takie płatki.
No, Bolo...
Bolo, Maja zabrała ci płatki. O kurde.
Kurde. No dawaj to.
<laughs> Co ty robisz?
Co to było?
<laughs> Lepiej tam nie zaglądaj, bo tam są sekrety tajne.
Ej, to zamieńmy to na mnie, co?
Przecież tam jest bank. Co tam?
Co ty robisz?
Chwila. Co tam było?
Co ty robisz, no?
Co jest? Jakim cudem?
Ogarnij się.
<laughs>
Jakim cudem?
<laughs>
Jak?
Co?
Nie mogę z ciebie, Leon.
Czemu tam są takie coś?
Nie.
No bo to kiedyś lemonsy były, głupku.
Ale Leon jest głupi.
Jo.
Dobra, płatki Maja 7,5.
No, dużo, dużo, ja bym dał ósemkę.
Szczerze jadłem takie.
7,5. Ale bardziej pasują do Bola.
5, ja bym tego nigdy nie zjadł.
Bardziej pasują kolorowe do Bola.
Ale Maj też pasują.
No tak, no tak. No nie wiem, ale Bolo to w sensie Juna ci kradnie właśnie twój wizerunek, Bolo, nie?
<laughs>
Ładno.
Co?
<laughs> Ej, Bolo ma... A, zapomniałem o tym! Tak, Bolo jest zakochany w
Bolo się
Maja,
Mai.
zakochał.
co ty powiedziałeś?
<laughs>
Ej, jak on mi się pojawił!
Chcę zginąć.
Co jest?
Jeszcze raz powiesz takie zbytkie słowo.
Dobra.
A co, nie lubisz Mai?
Lubię, kolejna osoba.
Maja i Bolo to zakochana para.
<laughs> Czyli co teraz Leonidas, tak?
Oła.
Jest!
Sprawdzamy
Leon?
Nie, nie, nie!
Leona. Co?
Pierw prześladowca.
Prześladowcę może.
Ale przecież prześladowca nigdy nie będzie miał swoich rzeczy.
No i co?
U, ma.
Ale lipa. Beznadziejnie.
<laughs> Pierniki.
<laughs> Jakie głupie ciast. To są pierniki na święta.
Nie, ale przecież to nawet nie jest podobne do prześladowcy.
Ej!
O.
Zobacz, co jest tu.
Ej, bo to jest ostry sos piernikowy.
Bo to jest ostry sos. Ej,
Ej, ale to było
O sos.
Aha!
ciekawe.
Ej, widzę, ostre pierniczki?
lubię ostry sos.
Czegoś takiego nie widziałem.
No, ej.
Ej, to by było fajne.
Genialne, genialne.
Ale to nie jest w ogóle związane z prześladowcą.
To są pierniki dla gołtów, którzy lubią ostre rzeczy.
No nie no. Ale nie no. Ej, Leon powinien mieć coś ostrego.
No.
Ej, ciekawe co ja mam. Może ostry sos mam? Jeden.
Co?
Jak jeden.
Tak, jeden, jeden.
Ja daję 6.
Beznadziejne.
Wszystko co od prześladowcy.
Ej! Współpracuję z prześladowcą!
Ty buraku, ty!
Co? No ja nie wpadłem,
Bolo, jakie 6?
Chodź na garaże!
co?
Bolo!
Zabić!
Bolo, zmień tą notę, Bolo!
Zostaw mnie!
Bolo... <laughs>
Czemu? Ała! No zostaw mnie! Nie zmieniam tego, to jest moje, ja decyduję.
Ej, Leon zmienił za ciebie.
No,
-2.
Bolo!
chodź ty.
Ja nie wierzę, Bolo, że ty dałeś tak mało.
Bolo!
Ilość swojego IQ dał na tabliczkę, Bolo.
Bolo! Chodź zobaczyć,
Nie obchodzi mnie to.
Bolo, ale tu jest twoje IQ napisane.
on ci zmienił.
To.
No zmienił.
Okej, spoko. Chodźmy dalej.
Co?
Kurde, Bolo jest bezkonfliktowy dzisiaj.
Tak, Bolo,
Pogodziłem się.
Tak.
Z burakami się nie gada, jak to się mówi, nie?
no nie wiem.
No.
Bolo, na pewno dzisiaj się uda jakiś edit na TikToczka.
<laughs>
Jak edyt?
<laughs>
Edicik.
Edycik, tak, tak. Dobra, to.
<laughs> Top.
Kopać?
Kopaj.
Aurea Maximum! Jak Sigma wchodzę na stół!
Co to jest?
Lód.
Co my tu mamy?
Ludy.
Leon.
Popsicle?
Ej, szczerze myślałem, że będzie coś lepszego.
Ej, bez szału, Leon, szczerze.
Ej, patrzcie, jakie Leon ma małe czoło.
No, bez szału, Leon, szczerze.
Beznadziejne. Kto to robił?
No
Ej, Leon bez czoła jest.
Bolo!
Bolo.
Bolo, ty buraku.
Ej, patrzcie na jego czoło, nie ma go.
Ej, właśnie, co jest?
No to czemu to dałeś?
<laughs> Nie no, szczerze, Leon, słabo się postarałeś.
<laughs>
Słabe.
No słuchaj, a czemu się ja?
Słabe, nie?
Przecież to Bolo wszystko robił.
Lody.
To musisz się z nim dogadać, ale on psuje twój wizerunek właśnie, musisz z nim pogadać.
Gorzej niż chyba mleko.
Lody Leona.
Nie, no przecież mnie coś...
Popsuł ci wizerunek właśnie.
Zero.
Zero.
0.
Nieważne,
Zero.
4.
ja sobie mogę dać 10.
Lepsze lody mogłyby być.
Popsicle.
Bez szału.
Bez cału, no bez cału.
Dobra, Olek na pewno ma 0 już, jak coś.
10? Leon se dał 10, ej. To nie jest krytyk prawidłowy.
Ciekawam sprawą.
Aura maksimum.
Dobra, ale Olek mi się wydaje, że będzie miał
Lecimy.
Co?
bulki.
No, ty jesteś bułak.
<laughs> Ej, ja mogłem mieć buraki, Boże, jakie to by było idealne.
O, Bolo, Bolo, czekaj. Czekaj, Bolo kręci TikToka, nie przyrywaj
Czemu ty tego...
Wiem.
mu.
Aha, okej, sorry.
I Olek będzie miał jajecznicę.
Jezu. Nie, no Bolo. Jesteś takim cringerem dzisiaj, tego się nie da słuchać. Już
No chyba
Ej,
wiem, jak wy się czujecie na co dzień ze mną.
nie, nie.
zróbcie jakiś edit z jego <laughs> nieśmiesznych
Czekaj,
Jajecznica będzie
tekstów.
czekaj.
dziś. Ej, do pieca.
I do pieca!
No.
Dobra, pokaż to.
Dokładnie.
Olki!
Damn!
Ej, mega fajne!
Fajne!
Mega fajne!
No.
Co, zazdrościsz mi, Bolo, co? Że mam słuchawki, a ty nie?
Nie.
Ej, Leon, lepsze niż twoje.
No dobra, no to akurat jest lepsze.
Fajnie to wygląda w
Ej, tu nie
Ale
ogóle.
powinno pisać Olki.
czemu on mi takie słabe dał?
No nie wiem, no.
Olki! Ej, pa, jak to się nazywa? Olki!
Wiecie, co tu powinno być napisane?
<laughs> Co?
Bulolki.
Jezu.
<laughs> Kocham dzisiejsze teksty Bola, kocham je. Bolo, nie przestawaj, błagam. Chodź, Bolo, masz zdjęcie. Dobra, daj.
Ja, dobra.
Ale cringe. <laughs> Bulolki.
Bulolki, bulolki i ten, i olki.
<laughs>
Razem jedno.
Bolo!
Słuchawką daję 8.
Ja daję dużo, bo mi się podobają. 8,5.
8 daję.
10.
Ej, najlepszy ze wszystkiego razem z Bolowskim Happy Mealem.
Jak to? Ja miałem najlepszy.
Aura maksimum. Nie.
Nie, ja obniżam cenę.
Nie obniżaj! Nie wolno!
Ile wy mu daliście dychę? Kto mu dał dychę? A, no sobie dam bulek.
Olek se dał, no. Ale on mu dał 3.
Ta, średnie jednak.
Jaki krytyk. Ej, zostały o dwa moje. Dobra, Maja teraz.
Czemu ma jedno?
Maja.
Maja.
Twoje może jedno.
O, dobra.
Tak?
No a jak?
Dawaj to po lewej, to po lewej, to po lewej.
Odklejmy.
Na pewno. Widzowie, jaki
Tak, otwieraj!
Na pewno.
będzie produkt Paliona w sklepach? Jaki będzie produkt, Bolo?
Lód palionka.
<laughs> Jak to wygląda? BOOM!
Ej, serio będziesz miał takiego lot?
BOOM!
Fajny, nie?
O, w takiej fioletowej mazi, ej.
Fajny. Uuu, gluty.
Fajnie wygląda. Gluty, no mega dobrze wygląda ten lód, szczerze.
Ej, jakby to był taki gibek, jak kiedyś były te gibki, to by było
Kocham
O!
ekstra.
gibki.
<laughs>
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 Uuu, gibki.
Gibki.
<laughs> Nie, widzowie, no ten gibek był chyba no, najlepszy, widzowie, nie? Dajcie znaka, czy mam zrobić loda gibka.
Tak.
Dobra, to co tu dajemy?
Musisz.
Gibek.
Piąteczka.
No, ósemkę dam.
Bum.
Ja bym,
A patrzcie, tam
<laughs>
jak to by był...
pisze bum.
Podoba mi się.
O, jak to zawyża ceny.
Co? Nie, serio jest fajny.
Ja daję 9.
<laughs> Jakby to był gibek, to bym dał dychę.
Fajnie wygląda. Fajnie mojego skina w ogóle zrobiło, tak ciekawie.
No.
No.
No i co teraz?
No teraz
No i teraz
Fajnie, nie?
Maja.
Maja.
Tak?
Nie.
Aura maksimum.
Na pewno.
No serio.
A może Palion?
Czekaj, muszę to sprawdzić.
Może panią z... Jaka...
Nie ma Pawła.
Ej, muszę zrobić buty na Palion Style.
Fajne, nie?
Czemu nie mam butów?
Ej, niezłe.
No właśnie, panie, gdzie są buty? Bola.
<laughs> To chyba rozmiar 24 dla Bola.
Buty bola na rzepy, świecąca podeszwa.
No i git.
<laughs>
Jaki masz rozmiar buta, Bolo?
25.
<laughs>
Co się bawi?
Jaki?
No i co? 25.
Jaki masz rozmiar?
25.
Ja...
2 plus 5.
Ej, jaki to będzie? Czekaj.
To jest mały bardzo.
To takie?
Mały? A ty jaki byłeś?
Ej, nie mają bobasy małe.
Bobasy mają. Przecież dziewczyny mają 36, taki najmniejszy.
Nie no, bobasy mają takie 16 chyba.
34.
To...
Dobra, buty Mai podobają mi się, daję 9 chyba.
No ja też dam, ale...
Ja dam dychę.
Chodź.
Jest to rzadki
Co ty robisz?
Ja daję dychę.
produkt.
Co ty?
Idziemy.
Co ty?
Chodźcie wszyscy.
Co ty?
Co?
Gdzie?
Bolo o czymś zapomniał.
Uuu, co to było? Co to było? Co to było?
Co to było?
Daj to! Daj to!
Co to było?
Nie,
Pokaż to!
Dawaj to!
nie dam wam tego, nie dam wam tego
Pokaż to, pokaż
Mam
nigdy.
to!
Nie.
jeszcze jedno! Chodź, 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 chodź! Mam to, zapisałem, zapisałem!
Jakie ty? Pakuję się, pakuję się.
Masz, masz?
Patrz, patrz, patrz!
Maja borolowe.
Pokaż to.
<laughs>
Ja nie mogę, dycha, dycha, idziemy to oceniać.
Dycha! Dycha!
Dycha!
Ja tego nie zrobiłem.
Dawaj, dycha!
Dycha, widzowie, to musi wyjść na światło dzienne.
Nie.
Tak, dycha.
Ja tego nie zrobiłem, bo...
No musiałeś to zrobić, skoro to tu
Jakie
Dobra, pakuję się.
było.
genialne.
<laughs>
Trochę mało Bola jest w tym, ale... A nie, bo to Bolo...
Tak, tak. Bo to jest wersja testowa, to wersja testowa.
Nie, bo to Bolo tworzy dla Mai jakby.
<gasps> Genialne!
Gdzie on jest?
Nie wiem jak ty, Bolo, ale ja tu właśnie Maję wysyłam.
Dobra, one są, ja znowu nie gadam blok, już nigdy.
<laughs>
Maja Bolo Love, kup teraz! <laughs> Dobra, no idziemy, ostatnie mi zostało. To co?
Jakie ostatnie? Nie ma już.
O, dawaj.
A, jest twoje!
Ostatnie moje zostało, no.
Ale beka z bola.
Geniusz!
Mek.
Nie zobaczę tego.
Ej, a gdzie Bolo?
Ej!
Zaraz wróci.
Nie! Nie!
Nie, tylko nie. Nie.
Nie!
Co?
Palionek!
Palionek!
Palionek, trzymam kiwi w łapie.
Ej, ale to by był dobry smak w ogóle, kiwi.
Ja cię kręcę, ale fajna butla.
Dobra, palionek dycha.
Palionek dycha, ej, gdzie jest Bolo? Bolo, wracaj do nas, do nas, do nas, do nas.
Bolo! Daję 10.
Bolo, wracaj tu szybko, szybko, szybko.
9.
Widzowie, dajcie znaka, czy chcielibyście palionka kiedykolwiek.
Ej!
Dycha. Ej, czemu?
Palion!
Nie, Bolo, Bolo, palionka oceniamy.
Gdzie on jest?
Oddawaj to zdjęcie głupie.
Bolo, dobra, dobra, nie rozwalaj mi tablicy, Bolo.
No ale...
Postaw zdjęcie.
Bolo, trzymaj. Nigdy już nigdy nie będzie miał tego, trzymaj.
Odsunąć się. Masz się odsunąć na 2 metry.
Nie.
Ej, ej, czemu patrzcie tego Steve'a?
<laughs>
To też budował. Dobra. Odsunąć się.
Ej, ej, Palion!
Nie! Ej, nic się nie rozwaliło.
Ej, Palion!
<laughs>
A patrz tamtego Steve'a.
Czemu wszędzie jest Bolo? Ej, a patrz tam.
<laughs> Nie mogę!
Ej, to wyglądało jak na TikToka, nie?
Tak, tak, tak.
To pasuje. Ej, gdzie się nie popatrzysz, jest Bolo.
Ej, ej, to jest genialne.
I patrz, jeszcze taki Bolo powinien teraz do nas przyjść.
Tak, tak, Bolo, gdzie jesteś?
Czekaj. Odwracam się.
Bolo.
Czekaj, musi mi się wyłonić tak śmiesznie.
Ej, Bolo się chyba wkurzył, mi się wydaje.
Bolo?
Ej, czekaj, czekaj, czekaj.
Bolo?
Bolo!
Słyszałem go.
Gdzie?
Bolo?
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 Jest tam. <laughs>
Wysadzić własni. Pytam się.
Bolo, widzę, że ty masz firmę budowlaną.
Pytam się.
To ty to naprawisz szybko.
Chcesz zginąć? Koniec z obrazkami. Przysięgnij.
Bolo jest wszędzie. Ja się boję, to jest jakaś sekta Bola, widzowie.
Bolo, a co jest w tej skrzynce tam na górze?
Zanim się wszystko tu rozwali, ja to biorę, ja biorę palionka, dobra. Uciekamy stąd, uciekamy stąd, widzowie. Uciekamy stąd, Bolo, nie rozwalaj nas.